Dzień dobry, Katarzyna Kaszluga. Tydzień szybko mija. Ja witam Państwa w kolejnym programie Gość Tygodnia, w którym dziś będzie triumfował temat szeroko rozumianej sztuki i jej współczesnych dylematów. Będą również kwestie związane z Muzeum Okręgowym w Sandomierzu, a ze mną w studiu dziś dyrektor tej instytucji, doktor Dominik Kacper Płaza. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie dyrektorze, sztuka ma obecnie wiele dylematów. Poza finansowymi jest to chyba zainteresowanie też odbiorców. Niektórzy twierdzą, że to jest zbyt drogie, trochę nudne. Jak Muzeum Okręgowe w Sandomierzu radzi sobie z tą kwestią?
Temat sztuki rzeczywiście jest bardzo skomplikowany i wieloaspektowy. Muzeum Okręgowe w Sandomierzu, które jest muzeum rejestrowanym, czyli znaczy to, że jesteśmy pod nadzorem ministra kultury i dziedzictwa narodowego, ale przede wszystkim ustawy o muzeach, która zobowiązuje nas do pewnych rzeczy, które przekładają się na całą działalność, nie tylko związaną ze sztuką, ale przede wszystkim z ochroną dziedzictwa materialnego i niematerialnego, ale również tam jest w pierwszym paragrafie zapis, że muzeum ma kształtować świadomość kulturalną społeczeństwa. W związku z tym w pewien sposób obowiązkiem naszym jest robienie tej sztuki przez duże S, sztuki poważnej, a nie popularnej, nie, jeżeli tak można powiedzieć, tej niskiej czy takiej kultury masowej. W związku z tym staramy się brać udział w wydarzeniach i organizować, czy udostępniać naszą przestrzeń do wydarzeń poważnych. Jesteśmy partnerem między innymi w Festiwalu Filmów Niezwykłych. W tym roku na zamku był koncert Wadima Brodskiego. Organizujemy czy współorganizujemy inne wydarzenia związane z muzyką, czy wystawy malarskie, które, które w naszej galerii świetnie się odnajdują. Niektóre z nich nie mogą być wystawiane w Biurze Wystaw Artystycznych, w związku z tym są prezentowane u nas. To jest też temat oczywiście kosztów finansowych i samego przyjścia do muzeum, które rzeczywiście aktualnie to jest piętnaście złotych od osoby dorosłej. Czy to jest dużo? No to jest dyskusyjne tak naprawdę. Tak wiele instytucji jest droższych, dokładnie.
Dla każdego coś się znajdzie.
Do, do tego indywidualne wejście na pojedynczą wystawę, które też się zdarzają, to jest tylko pięć złotych tak naprawdę. To jest też kwestia, kwestia zastanowienia się, czy, czy w ogóle Wejście do muzeum powinno być płatne. Ja szczerze mówiąc jestem zwolennikiem systemu brytyjskiego, czy w niektórych też krajach zachodniej Europy to funkcjonuje, że muzea są bezpłatne, tak? Do British Museum czy do National Gallery wchodzi się za darmo.
A tutaj tylko wchodzimy wtedy, kiedy jest jakaś akcja bezpłatna, tak? Na przykład Noc Muzeów czy, czy Dzień Wolnej Sztuki, tak?
Tak, na przykład
To wtedy
czy jakieś inne wydarzenie, które musimy na przykład w związku z tym, że jest dofinansowane ze środków zewnętrznych, unijnych, czy, czy związane z jakąś akcją, czy szczególnym dniem, Dniem Dziecka, czy Dniem Kobiet, Dniu, Dzień Mamy, gdzie zdarza się, że udostępniamy dla wybranej grupy społecznej wejście za złotówkę, czy za, za jakąś taką preferencyjną cenę i rzeczywiście wtedy widzimy nieco zwiększone, yy, zwiększoną liczbę gości, ale nie przesadzajmy też, że to jest tak dużo. Sądzę, że też przyciągnięcie znacznie, znaczne zwiększenie frekwencji byłoby to, jakbyśmy mogli udostępnić muzeum bezpłatnie. Yy, Co roku do muzeum bilety kupuje około czterdzieści tysięcy osób. Sądzę, że spokojnie bylibyśmy w stanie podwoić tą liczbę. Patrząc na to, ile jest gości na dziedzińcu w sezonie letnim, od teraz już od wiosny do, do, do jesieni, no to, to spokojnie około stu tysięcy bylibyśmy w stanie przyjąć. No pytanie, jak to później rozliczyć? To są też koszty, które są dla muzeum. A jednocześnie, żeby osoby do nas wchodziły, do muzeum przychodziły, odwiedzały nas i wracały przede wszystkim, bo to nie jest kwestia przyciągnięcia raz naszego gościa, tylko zachęcenia sandomierzan do odwiedzania muzeum wielokrotnie. Robimy wszelkiego rodzaju akcje promocyjne, również z wykorzystaniem państwa stacji, ale i mediów, i radia, i mediów społecznościowych, i, i plakaty takie klasyczne, które, które organizujemy, i różnego rodzaju akcje promocyjne. I różnie się to przekłada. Ja też obserwując, znając Sandomierzan, nie jest to duże miasto, no nie widzę nadmiaru gości z Sandomierza. W czasie Nocy Muzeów też całą noc byłem w, w zamku. No to było bardzo dużo turystów z różnych stron Polski, z Wejherowa, ze Szczecina, z Warszawy, z Krakowa, którzy specjalnie przyjechali na ten weekend do Sandomierza, może nie specjalnie na Noc Muzeów, ale wiedząc, że jest taka aktywność, wiedząc, że w Sandomierzu jest kilka instytucji, zaplanowali wizytę w muzeach i nawet to, że w tym roku była złotówka za wstęp do muzeum, nie robiło to żadnego problemu dla naszych gości. Chętnie płacili, chętnie uczestniczyli też w aktywnościach, które były dodatkowo płatne, więc, a sandomierzanie no, nie aż tak licznie przyszli.
zbliża się czerwiec. Jest to czas półrocze, czas podsumowań. Jakby pan jako dyrektor podsumował działalność muzeum, ale nie tylko z tego półrocza, tylko z całego roku?
Mhm. Tak, rzeczywiście pierwszego czerwca zeszłego roku rozpocząłem pracę w Muzeum Okręgowym w Sandomierzu. Jest to Wielkie wyzwanie, muszę powiedzieć. Pracuje się oczywiście bardzo fajnie. Muszę szczególnie tutaj pochwalić i docenić zespół, który jest w muzeum, bo są to rzeczywiście bardzo doświadczeni i zaangażowani pracownicy, którzy się świetnie znają na swojej robocie, którą wykonują. Mają bardzo dużo kontaktów w całej Polsce i dzięki temu też można wiele rzeczy realizować z niewielkim nakładem finansowym. Jest też grupa młodych pracowników, która znowu jest kreatywna i bardzo, i bardzo fajnie się też z nimi, z nimi pracuje. No, szereg rzeczy udało się zrealizować. Część tych, które były w zeszłym roku, była zaplanowana jeszcze przez, przez poprzednika, część wystaw. No niestety ten podstawowy problem, który, który jest w muzeum, czyli problem finansowy, nie został rozwiązany do dzisiaj. I to jest główna bolączka, nad którą ja walczę, ale nie tylko ja, bo też organizatorzy, którzy, z którymi staramy się to poprawić, ale bez radykalnej zmiany sytuacji finansowej, ale przede wszystkim umowy, która jest podpisana przed no, ośmiu laty czy sześciu laty, to no, tutaj sytuacja nie, nie zmieni się. Ale sądzę, że też rozmawiając z gośćmi, słuchając uwag znajomych osób, czy, czy takich, którzy gdzieś odwiedzają stronę internetową, którą też udało się zmienić, poprawić troszkę nasz wizerunek w, w internecie i w mediach społecznościowych, no dostrzegana jest aktywność muzeum na tutaj rynku lokalnym, ale także poza, poza lokalnym. Z takich rzeczy no, najważniejszych, które się udało zrobić, to między innymi jest wystawa dotycząca Zawiszy Czarnego w Serbii, w Golubacu, która została otwarta w tej twierdzy, przy której zginął Zawisza Czarny. Dosyć taki szybki, krótkoterminowy projekt, ale udało się go dopiąć i tu wspólnie z działem historii się to udało zrobić. Mam nadzieję, że też trochę wychodząc o planach na przyszłość, że uda się odbudować markę Sandomierza jako miasta związanego z krzemieniem pasiastym i z jubilerstwem, która przez lata świetnie funkcjonowała. Przez ostatnich kilka lat troszkę to zostało wystudzone. Kilka instytucji w Polsce przejęło pewne aspekty tej działalności i teraz w pewien sposób trzeba odbudowywać to, co było taką wizytówką Muzeum Okręgowego w Sandomierzu. Więc no jest mnóstwo pracy. Ja też mam nadzieję, że organizatorzy będą wyrozumiali i będą widzieli, że to dofinansowanie muzeum i wsparcie nas w różnych aspektach przyszłych wystaw czy wydawnictw, wydawania katalogów to jest inwestycja, a nie koszt czy wydatek. I mam nadzieję, że tak, że tak będzie.
Poruszyliśmy już kwestie finansowe, więc przy tym temacie chciałabym pozostać. E, nigdy Pan nie ukrywał, że jest problem finansowy w muzeum, że niekiedy brakowało na pensje pracownikom lub nie były one wypłacane przez jakiś okres, okres czasu. Jednak ostatnio pojawił się promyk nadziei. Ministerstwo Kultury zadeklarowało, że dołoży cegiełkę finansową. I właśnie To następne pytanie. Na jakim etapie są formalności i czy to nie będą puste obietnice, bo tak każdy się zastanawia, czy to nie jest po prostu związane z jesiennymi wyborami.
No jesteśmy aktualnie mniej więcej w rocznicę pierwszej deklaracji ministra Glińskiego, który w maju dwa tysiące osiemnastego roku w czasie spotkania w Sandomierzu powiedział, że dofinansuje muzeum, określił kwotę. Potem rzeczywiście przed wyborami samorządowymi był o to dopytywany. Kwota została potwierdzona i w marcu do Sandomierza, do pana burmistrza, do pana starosty, jak i do Kielc, do pana marszałka dotarło pismo z konkretną deklaracją kwoty w wysokości sześciuset tysięcy złotych, którą minister jest w stanie w tym roku, jak się wydaje, przekazać do muzeum pod warunkiem bycia czwartym organizatorem, ale także warunkiem finansowym, który postawił, który mają spełnić ci dotychczasowi organizatorzy. Wczoraj z panem burmistrzem byliśmy w ministerstwie w Warszawie, rozmawialiśmy z przedstawicielami ministerstwa, no i oczywiście ta nadzieja cały czas jest. Piłeczka jest cały czas po stronie organizatorów, którzy muszą się bardzo konkretnie określić, jaką kwotę są w stanie zadeklarować w tym roku i w latach kolejnych i jak sobie wyobrażają tą współpracę z ministerstwem. Z całą pewnością byłby to no, skok jakościowy dla muzeum. Co prawda te kwoty, które na tym etapie są deklarowane, one nie są oszałamiające i zapewniające jakiś dramat, bardzo poważny rozwój dla, dla muzeum, bo to są kwoty, które zapewnią spokojne przetrwanie na tym poziomie, który, który mamy w tym roku, ale też mam nadzieję, że te zapisy będą na tyle korzystne i na tyle perspektywiczne, że, że ten byt w kolejnych latach, zakładając, że muzeum się będzie rozwijało, będzie pozyskiwało nowe przestrzenie, będzie robiło poważne wydarzenia kulturalne związane również ze sztuką, o którą dzisiaj tutaj, tutaj rozmawiamy, że będą te środki się znajdowały. Możliwość współpracy z ministerstwem i posiadanie tego ministerstwa i pana ministra jako współorganizatora daje również szansę na pozyskiwanie dodatkowych środków z, z budżetu ministerstwa, startowania w konkursach, to są dodatkowe punkty w różnego rodzaju działaniach, więc no jest to na pewno olbrzymia szansa na, na, dla muzeum. Z tego, co ja mogę osobiście powiedzieć, to uważam, że nie są to puste słowa, bo pisma rzeczywiście przyszły, no i teraz jest rzeczywiście piłeczka po stronie naszych organizatorów.
Myśli pan, że uda się tą kwestię rozwiązać do końca tego roku?
Bardzo bym chciał. I taka wola została wyrażona wczoraj w ministerstwie, że oni również no, chcieliby to do końca roku załatwić. Kilka dni temu w czasie wizyty ministra Glińskiego, profesora Glińskiego w Kielcach, w czasie wręczenia, przekazania zbiorów do Muzeum Narodowego w Kielcach, Miałem okazję rozmawiać z nim przez chwilę i rzeczywiście potem w wywiadzie radiowym dla jednej ze stacji mówił, że Sandomierskie Muzeum jest w takiej, na takiej priorytetowej liście i, i więc no jest to publicznie wyrażane. Ja sądzę, że jak to funkcjonuje w przestrzeni medialnej, no to musi się zrealizować w pewien sposób. Ale nie jest to tylko jednostronna realizacja ze strony ministerstwa. Jest, są cztery podmioty, które muszą się dogadać i mam nadzieję, że szybko to zrobią, bo czas ucieka.
My też również mamy taką nadzieję. Jakie nowości będą czekać już niebawem na odwiedzających Muzeum Okręgowe?
Na nadchodzący teraz już ten letni czy wakacyjny sezon planujemy dwie wystawy. Jedna będzie związana właśnie z tym tematem sztuki działu pani Bożeny Wódz i odbudowywania marki muzeum jako, jako instytucji związanej z jubilerstwem. Będzie to wystawa Mariusza Pajączkowskiego i innych złotników, którzy zajmują się krzemieniem pasiastym między innymi. A druga to będzie wystawa malarstwa Ryszarda Gancarza, czyli kontynuujemy projekt zeszłoroczny, w zeszłym roku był w B W A, a teraz będzie u nas duża wystawa jego prac wraz z katalogiem, który aktualnie chcemy tutaj wydać, jest już przygotowywany, liczymy na wsparcie naszych organizatorów w tym temacie również niewielkie, chociaż i dotrzymanie słowa, które dali, że takie wsparcie nam, nam przekażą. Aktualnie jutro otworzymy taką niewielką wystawę związaną z bronią i czapkami wojskowymi, tutaj ze zbiorów takiego lokalnego kolekcjonera z Sulisławic, pana Dariusza Łętowskiego, z którym współpracujemy i to jest takie przygotowanie do większego projektu, który mam nadzieję, że w przyszłości uda się nam dużej wystawy o czapkach z, z całego świata, bo ma olbrzymią kolekcję i rzeczywiście jest to unikatowa, unikatowy zbiór, który warto, warto promować, a temat, który się też może, może podobać. A już tak o dalszych planach na jesień i, i przyszły rok, to czekamy na rozstrzygnięcia w ministerstwie. Mamy złożone dwa wnioski na wystawy, które chcielibyśmy przygotować. Do dzisiaj nie ma tych rozstrzygnięć na wspieranie działań muzealnych. Jeżeli pozytywne będą, to będzie wystawa dotycząca społeczności żydowskiej w Sandomierzu, być może wystawa dotycząca szachów sandomierskich też powstanie. W związku z tym no tutaj czekamy, a jeśli te nie wypalą, to mamy kilka pomysłów, jesteśmy dogadani z kilkoma instytucjami na zrobienie takich czasowych wystaw z różnych aspektów działania muzeum.
Jak idą prace nad folderem etnograficznym z udziałem młodzieży?
Prace idą bardzo dobrze, właściwie większość wywiadów już jest zrobiona, transkrypcje powstają i spływają do muzeum, także do końca miesiąca tego, zgodnie z harmonogramem, zakończymy zbieranie tych transkrypcji. Nastąpi wtedy etap pracy pani Kingi Palińskiej nad ich opracowaniem, przygotowaniem publikacji. Młodzież jest bardzo zaangażowana, bardzo są pozytywne recenzje młodych ludzi z samego tego procesu spotkania z, z, z osobami, z którymi rozmawiają. Także projekt idzie bardzo dobrze i mam nadzieję, że też pozytywnie się jesienią zakończy.
Dziękuję za tą rozmowę i tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek programu Gość Tygodnia. Na kolejny zapraszam już za tydzień. Do zobaczenia.